Operacja jest denna. No chyba ci mówiłem, że nie jestem ym, lekarzem, tylko weterynarzem. I co z tego? Ba, możesz robić operację ludziom. Chyba nie. Dobra, trzeba robić tą operację. Co to za dźwięk? Nie pytaj. Widzisz, ona umiera przez ciebie. Jezu, dawaj to. I... Widzisz? No dobra, dobra. Jezu, Grażyna dzwoni. Halo, co chcesz, Grażyna? Wiesz co, przyjechał do nas chłopiec z pilną operacją głowy. E, ale my teraz robimy Martynie. Ej, co z tego? On ma uraz głowy, mózgu, ręki, drugiej ręki i dwóch nóg. I co z tego? To ona potrzebuje pilnej operacji. Dobra, zamknij się, nie robimy mu operacji. Ach. I... Dobra, chyba musimy już pojechać do tego. No, normalnie już pojechać do sali. Tylko skończyłem. No nie widzisz, robimy jej operację. No chyba widzę. Dobra, więc... Stary, przez przypadek jej mózg wyjęłem. Ona nie oddycha! Co ty robisz? No, reanimuję ją. Stary, trzeba jej włożyć mózg. A po co jej wyjąłeś w ogóle? Nie pytaj. No nie da się włożyć. No da się, jakbyś wiedział. Ona nie ma głowy na rzepy, tak jak twój mózg. To ja mam mózg na rzepy? Ona nie oddycha, jakbyś wiedział. Już oddycha. I co z tego? Dobrze będzie żyła. A no to dobrze myślisz, ziomek. Dobra, leć z nią do dziecięcego yy, na salę drugą B. Okej. Do dziecięcego. Ale ona tutaj się... Ona się tutaj się przeteleportowała. No na pewno powiem ci. Dobra, jestem już. Gdzie jest ta Grażyna? Mm. Kazał do drugiej B. No to kładę ją do drugiej B. Dobra, i tutaj za chwilę przyjdzie ten, ten chłopiec z tym urazem głowy, mózgu. Jezus, ja się już boję. What the fuck, co to, co, what the fuck, co to ja tutaj robię? Czemu ja mam jakąś denną maskę na sobie? Czemu to wygląda tak brzydko? Czemu to jest różowe? To jest denne. Ach, to jest e, jakiś przycisk. Wezwij lekarza. A, nauczyłam się już czytać. Czum.
Ktoś nacisnął wezwij lekarza. Trudno, ja nie jestem lekarzem, jestem weterynarzem. Nie pójdę do tego kogoś. Ktoś nacisnął wezwij lekarza. Nie jestem lekarzem, jestem pielęgniarką. Idź do niego, idź do tego kogoś. Jestem weterynarzem. Jajko! Co chcesz teraz ode mnie? Idź do tego, idź do tego kogoś, bo ktoś nacisnął wezwij lekarza, a ja nie jestem lekarzem, ja jestem pielęgniarką. Ale czemu ty nie możesz iść? Ja mam teraz przerwę. Mnie to nie obchodzi. Tak, stroje. Muszę to wyciszyć. Hmm. Przebiorę się i będę wyglądał jak jakaś dziewczynka słodka. Tutaj przyszła. No dalej, od razu wyglądam lepiej. Tylko mam złamaną rękę. Trudno. Cześć, dziewczynko. O, cześć. Mam na imię Martynka. Wiesz może, gdzie jest lekarz? Może to nie wiesz, ale ja jestem lekarzem. Serio? Tak, ja jestem lekarzem. No, mam nie mam tego głosu, ale przybrałam bez pacjenta. Myślałam, że mnie nie zaczepi. Słuchaj, um, co chcesz? Co ja tutaj robię w ogóle? To było tak. Pojechałaś z się, pojechałaś z siostrą, z bratem i drugą siostrą na narty i spałaś w wyciągu. Aha, fajna historia. Dobra, głodna jestem, daj mi coś do żarcia. Okej, tu masz banany i tu masz soczek. Wcale go nie piłem. Okej. Spoko. Co by tu porobić? Hmm. Może... Hej dziewczynko, jak masz na imię? A, hej, jestem Martyna. Ja Maja. Wiesz co, przywieź mi wózek inwalidzki, chcę iść do sklepiku. To... To szpitalne jedzenie mi w ogóle nie smakuje. No spoko. Wózek inwalidzki, tu, tu, tu. Fajny. Mm, proszę, a co się stało, że muszę na wózku jeździć? Mam złamane dwie nogi. Ja rękę, na szczęście jedną. No. E, chodź, e, pójdziemy tam. A tu są jakieś lekarze. Wiesz co, Grażynko? Co? Zakochałem się w tobie! A, ja tobie też. I powiem ci jedno. Co? To dziecko należy do mnie. Może dziecko razem. Chyba się nie interesują nami. No dobra, jedziemy.
Chodź, popcham cię. Nie, nie musisz. Dzień dobry. Dzień dobry. Yy, chcemy kupić yy, soczek i może... Co ja chciała kupić? Mm, buza, może banana. To poprosimy ym, soczek pomarańczowy, y, mleczko w kartoniku, y, arbuza i jednego banana. Dobrze, doliczyć siostrzyczkę? Poprosimy. Dobrze. Soczek, mleko, banan. Czemu banan tutaj się nie mieści? I arbuz. To będzie dwadzieścia złotych. dwadzieścia złotych? Tak dużo? Ehm, ehm, a możemy... Nie możecie zobaczyć później. Ej, dobra, Maja, to jest bankomat, wypłać trochę kasy. Okej, jeden, dwa. Proszę. Dziękujemy, zapraszamy ponownie. Okej. Chodź, może zobaczymy, co jest dalej. Wow, jaki fajny ogródek. No, o, jaki fajny ten. I zwierzak. No, chowaj się tam, zwierzaku. Nie rozumiem twojego języka, kochany. Ach, ym, wiesz co? Potrzymaj to jedzenie, bo tutaj może zobaczymy, co jest dalej. Aha, nie chciałam tego widzieć. Okej. Co tam jest? Nieważne. Yy, dobra. Ym, jedziemy. Tutaj. Wiesz co? Jestem ciekawa, co jest na piętrze numer zero. No, ja też. Pójdziemy tam? Okej, tylko zostawię moje zakupy. Tutaj. No dobra. Możemy jechać. Okej. Ale my nie jesteśmy na piętrze zero, tylko jesteśmy na piętrze minus jeden. Trudno, o to mi chodziło. Jest coś ciekawego? Nie. O, kule. Może będzie ci łatwiej chodzić na kulach. Okej, niech ci będzie. O wiele łatwiej. Chociaż mogę udawać, że chodzę. Mm, dobra. Chodź.
Hmm. Tu jest jakieś, jakieś urządzenie. Wszystkie się świecą, a to jedno nie. No tak. Ej, zobacz, to jest jakiś przycisk. No faktycznie, naciśnij go. No, nie dosięgnę. Ja tym razem, ja tym bardziej. Dobra. Mm, nacisnę go. I... No nie mogę go nacisnąć. O, nacisnę go. Jakaś dźwignia się otworzyła. Wchodzimy tam? A czemu nie? <gasps> Wow! Co tu jest? Tam jest pełno błota i to tam śmierdzi. Trudno, teraz się żyje. Wchodzimy. O, jaki słodziak! Co to jest? O, to jakiś krokodinozaur. Mm, słodziak. Ja na twoim miejscu bym się tak, bym się, bym tak się nie zbliżała do niego. Jaki słodziak. Dobra. Ym, chodzimy tutaj? No dobra, tylko tu są lasery. Ale tu można je wyłączyć. Myślisz ty? Oczywiście. To jest szkielet, no właśnie. Aaa! Nie bójcie się mnie, dzieciaczki. Jestem panem naukowcem. A zajmuję się tem, tymi krokolemurami. E, naprawdę? Tak, na wszystkich planetach i na całym świecie. Ogólnie w całym kosmosie i innych planetach istnieje tylko dziesięć gatunków mm, mm, krokodylolemurów. To bardzo rzadkie zwierzęta. Tak. Niestety jeden mały krokolemur uciekł mi i, ni, i nigdy, znaczy pięć lat temu mi uciekł i nigdy już go nie odnaleziono. Naprawdę? Tak. Teraz musicie mi go znaleźć. Serio? A po co? Bo to są bardzo rzadkie zwierzęta i są bardzo um, są bardzo rzadkie. Um, w nagrodę może, <clears throat> mogę wam zaoferować eliksir, który pozwoli wam szybciej wrócić do zdrowia i szybciej i, szyb, i, i szybciej się uczyć. Serio? Wchodzę w to. Ja też. Zobacz na każdym piętrze, czy żaden krokolemur się y, nie ukrył. Najpierw wejdziemy na, na zero czy na jeden? Na jeden, dawaj na jedynkę.
No dobra. Chodźmy tutaj może w tą stronę. Zobacz, to jakieś drzwi. Wow, jaki mały jaszczurek. To nie jaszczurek, tylko mały krokoleniwiec. Czy tam lemur. <clears throat> Musimy go zanieść do pana profesora. Okej. Mogę zaczekać tylko eliksiru. Ja też. Na piętro minus jeden. Dobra. Musimy lecieć do pana profesora. Albo po prostu do pana naukowca. No. Ale dziwne, że jest dzień, a tutaj nikogo nie ma. W sumie szybciej leć. Hej, Tadzio, mamy dla ciebie kolegę albo koleżankę. Grr, grr, grr. Grr, grr, grr. Grr, grr, grr. Maka koko. Grr, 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 grr. Grr, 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 grr. Grr. Jak słodko, chodźmy do pana profesora. Panie profesorze, co się stało, dziewczęta? Mm, już znaleźliśmy mojego krokoleniwca. To krokolemura, tak? Tak. Dobrze. Teraz zrobię dla was eliksir. Bo obietnica to obietnica. To do nauki, a tutaj zrobię... Mm, to jest do wyzdrowienia. Tylko dziwne te kolory, takie same są. No dobra. Dziewczęta, to do nauki, a to do wyzdrowienia. Wypijcie. Czuję się niczym Einstein. A ile te, te eliksiry się trzymają? No moim zdaniem, stwierdzając po, mm, po waszym kolorze włosów, aha, dla Mai to będzie trzysta sześćdziesiąt lat, a mm, dla Martyny siedemset trzydzieści, trzydzieści tysięcy. O! Serio, będę najmądrzejsza w szkole, będę taka odporna. No dobra, dobra, to pa. Dobrze. <clears throat> Dobrze, o jakie słodziaczki, bawię się już razem. Do zobaczenia.